Halo, halo, słychać mnie? Dobra, pewnie mnie słychać. Hello w następnym odcinku na tym kanale. Teraz od razu zrobiłem sobie nową, jak widzicie, mieczyk nowy, znaczy się. No i dobra, chodźmy tutaj do góry. Wykopmy sobie kobla. Ponownie się zabudujmy i zawalamy sobie pokazać wam mój dom. Jej, w końcu ta strukturka z jajkami się pojawiła. Zobaczymy najczęściej jajka. Chciałem wam powiedzieć, to są villagerowie i Zbyszkowie. Najgorsze to jest Enderman, Pig, Blaze i jakieś. No i oczywiście tak. Spawn. No to ciekawe. Dajmy tego Mietka tutaj do domu. Tego wiki. Tutaj o do tego. No to jest przecież tutaj. Okej. Okej, pracujesz se tu i masz mi dać git, zaklęcie. Zapracuj mi już! Okej, nie wiem, co to jest, to się na potem zostawię. I zrobi tak ze Zbyszkiem. No dobra, postawię. Co tu chodzi? Dobra. Dzięki, do widzenia. Zamykaj te drzwi. Kurde. Nie ma wyjścia. Nosaczu. Do roboty byś się wziął. Nosaczu. No. Przepraszam za tyle. 9 10 to nie ma. Dobra, git. Okej. No dobra. Chodźmy sobie tam do Netheru. Zobaczyć, co tam się w twierdzy zmieniło. Chociaż wątpię, że coś się zmieniło. Troszkę sobie tych Blaze Rodów. Dzień dobry, światełko! Ty. Herobrine był, ale widzicie, taki coś tam, o tam, ała. Takie coś o tam, o tam. Patrzcie się, co to jest? Cmentarz, jo. Cmentarzysko, cmentarzysko, jo. Rozkop to, rozkop, rozkop. A jednak się opłacało rozkopać. Uuu, nie wiem, po co mi domki, ale wezmę. Strzał. Nie może tu gdzieś jest łuk. Coś podobnego do tego, co ja mam. Okej, dajmy sobie tu. Hej, co to, co to?
Jakiś bogacz tu leżał, pa ile emeraldów tu jest. Matko, no i baranina i proszę. Jezu, grobek to też coś. Nie wiem, nie rozkupuję wszystkich, bo mam tylko te trzy i już. Trójząb i tyle. Wróćmy się do domku. Jednak ramka na przedmiot. Chyba mam pomysł, jak tą ramkę wykorzystać. Kurde, nie zamknąłem grobu. No chcę zamknąć, bo nie wiadomo, co tu może się wydostać z tego grobu. Ładny ten cmentarz, taki mały, mały, ale z tych modyfikacji. Dobra, zamykam grób. Wydostał. Hehe. <clears throat> No dobra. Lecimy. Dzień dobry, panie Światle. No już zamknąłem. Nie zapytacie, po co mi ramki na przedmiot. Przecież one są bezużyteczne. Ja wiem. <laughs> Na przedmiot. Okej, polecimy sobie już najbliższego domku. No proszę mi to dać, bo ja się nie zamknę, a tu Herobrine wylatuje. Dzień dobry, panie Zbyszku. I dzisiaj pan ma tu bronić moich ozdób. Nie wiem po co, jakich, ale chyba mam już nawet. Jo, i ja wiem, to dam. What? Okej, mamy jakąś zbrojkę też chciałem. Dobra, wrócimy sobie do bazy najpierw. O, mamy sobie nie zarażenie tymi parasitami. Gdzie cmentarz? Miałem iść do lewego i tu taki cmentarzyk ładny. Ale te emeraldy to jakiś bogacz musiał mieć, kurde. Sigma. Mówię, Sigma. <laughs> I tą amunicję weź, i tą kuszę też, i sobie mojej skrzynki, nie tej. Już się gubię w tym magazynie, weź kałasznika. Schowaj niepotrzebne te itemy, czyli to, to i granaty, jo! Ej, yo, yo, yo! I chodź. Wiesz sami po co idziemy. Włożyć akacza do ramki kamienną. I dopiero wtedy polecimy sobie do netheru. Po pałki, blaze'ów, do mikstur. Okej, weź to jakoś ładnie ustaw. O, nie tak.
O, git. Wszystkie tak ładnie. Okej, chodźmy do... Wejdźmy najbliższym tym, wejdźmy. Tu mam ten enchanting table. Więc lecimy też trochę lewdy muszę zdobyć, aby sobie tą tutaj siekierkę zenchantować na ostrość 2, żeby mi łatwiej było zabijać te straszne mobby. Wykopię trochę bloków od Herobrine'a, chyba się Herobrine nie obrazi. Ty, do Netheru mnie nie chce. Dobra, nie ważne. Okej, udało mi się wejść do Netheru, chodźmy do twierdzy. Zobaczyć, co tam słychać. To przejście po twierdzy. Muszę zobaczyć, jak tam największe bramy, czy się nie zawaliły. Pozabijać witherowych szkieletów. Zrobić jak, zenchantować siekierkę na ostrość i tyle. Chcę witherowe szkielety. Ale pierwsze, co idziemy robić, to oglądać bramy. Chociaż jeszcze istnieje, co jest? Nowa brama jest. Zauważycie mnie. O, i widzę pana, ale pan taki wolny. Muszę jakieś modyfikacje. Giant Alex miał się aktualizować dzisiaj chyba. Jak na razie jest przerwa aktualizacyjna, których modyfikacji. Wody tu nie wyleję, niestety. Yo. Witherowe szkielety są tak wolne, bo mam takie lagi, że jest tego dużo, tych modyfikacji. Nie wiem, co to jest w ogóle. Jakieś nowe coś. Ała. O mordę, ile was tu jest? Ale za dużo tego, mam lagów. Dobra, poczekajcie, idę jakieś... Ej, założyłem tą noktowizję i wygląda o wiele lepiej Nether. Teraz tylko tych witherowych szkieletów wystarczy pokonać. Ałaj. I lecimy na... Co tu jest? Mam pewną teorię już, bo to co ja tam widzę, to już jest przesada. W Netherze była jakaś cywilizacja i pewnie zginę, no to już wam nie opowiem. O, jednak przeżyłem. W Netherze była jakaś dziwna cywilizacja. Taka zwykła. Ej, bo jaka lawa jest taka radioaktywna. Jo, to tą noktowizję, co mam, patrzę, tutaj mam taką. Teraz i teraz będę miał zieloną. Fajnie to wygląda. A zdobywacie level, ale przypomniałem, że mam to. Więc porzucajmy się tym trochę. Okej. Okay. Jaki to maksymalnie mi się uda wbić? Siódmy, czyli takie... No, nawet ósmy. Git. Dobra, uciekamy stąd. O, kurde, to wy już tu jesteście, no to nie fajnie. Nie mili ci panowie Witherowi, powiem wam, że oni są bardzo niemili.
Tutaj i tak water clutch nie zadziała, ale wiecie. Uciekamy z tej twierdzy, nie chcę nawet tam być. A tym bardziej, że tu jest kilka wyjść. Tu jest... Kurde, i szybko. Jo, ale pięknie. A tu jest glowstone, to taki... Ja jestem ciekawa, jak prawdziwy świat wygląda. Jutro będzie aktualizacja Postomena, czyli tego, co jest tam Skinwalker i tam, no. A więc lećmy do Netheru. Czy wychodzimy z Netheru. I mam już wystarczająco levela. Następny. Znowu do Netheru. Po pałki. O, i się spaliło. Tak fajnie Nether portal wygląda. Tu trzeba jeden ten kreatyw. Już, oj, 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 ja nic nie widzę. I też jest, o kurde, jak to łatwo. Co się tu stanęło? Ja chcę zobaczyć normalny świat. Uch, gdzie jest? Ja to dziwne było. Okej, wchodzimy sobie do wieśniaka. Czemu Zbyszek bije wieśniaka? Ej, ty, Zbychu! Co jest grane? Nie, Mietka mi podmienili. Tylko nie to. Nie. Nie. Co? Już dobra, no szkoda, no. Golden Guardzie wiadomo. Zbyszek pewnie wygra, idę po żelazo i idę go leczyć, no bo... Co się... Co? Nie wiem, nie umiem jeszcze od kilka, ale co? Właśnie musi Zbyszek wygrać, no co się stało? Ej, Mietek! Nie wiem, napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem, czy Zbyszek żyje jeszcze. Nie żyje Zbyszek. Masz naprawę, Zbyszek. Tylko tak, no. Tyle, dobrze się naprawił. Co ten Herobrine robi? Czy to jest jego fala? Znowu następna? Am marnuje, wiecie. Co się stanęło? Trzeba go zabić, kurde, przecież zostałeś tu sam, Zbyszek.
Idę do swojego domu. Mam ten nagrobek? Mam. Andrzej nie żyje. Zabij mnie. Ty ja z ręki cię tak rozwaliłem? O kurde, ja go z ręki rozwaliłem. Dobra, na razie będziesz tak siedział, okej? Dobra, Zbyszek, tak na razie będziesz siedział, jesteś zepsuty. Tylko z ręki mu tak walnąłem. <laughs> Tragiczna rzecz. Bardzo tragiczna rzecz. Nie dość, że Zbyszek zginął, znaczy nie Zbyszek, no ale wiecie kto. Najlepszy kolega na świecie, czyli Andrzej. To jeszcze szkoda, no szkoda. Weźcie tu rękę. Ja tego tak nie mogę zostawić, powiem wam. Lecę na cmentarz tam. Wiecie gdzie. Ja lecę tam na tamten cmentarz. Kojarzycie ten rozkopany grób? Chociaż chyba wam go nie. To wam teraz pokażę, jeżeli pokazywałem to drugi raz na PTW, jeżeli nie, to pierwszy. I wiadomo, co tam będzie. Wykop to drewno tu. Robimy sobie tabliczkę. Bo to był Mietek, wiecie, ten, którego nie zrespiłem na dzisiejszym odcinku. Bierzemy drewno, robimy drewno, bierzemy, robimy crafting. Bierzemy, robimy patyki, patyki. Mało drewna. Robimy pochodnie, żeby mieć, wiecie po co. Robimy patyki ponownie. Trochę więcej drewna. Trzy tabliczki, niech będzie. Crafting sobie zostawię na cmentarzu. Obok Andrzejka. Czy wiecie, no. Tutaj, w tym miejscu. Okej, to zaraz to napiszę. Reszta mi się nie przyda. I tu dam jako ozdobę. Ode mnie dam ozdobę, hehe. Patyki wywalę. Dobrze, nawet fajna muzyka jest taka. Sad. Okej. Czemu tu to postawiłeś, typie? No to się dobra, niech to tu stoi. I tak to na to nie zależało, postawię pochodnie.
Będzie git. Znaczy najważniejsze, żeby tu Andrzej mógł sobie leżeć. Spokojnym życiem. Ciszą. A Mietek, jaki Andrzej. Ała. Teraz mnie będziesz bił, jak mi Mietek zmarł. Masz po mordzie. Tu mieszka teraz Mietek, mój ulubiony wieś, mój top 3 ulubiony wieśniak. Wieśniak. Kropka, kropka, kropka. Tu mieszka teraz Mietek, mój top 3 ulubiony wieśniak. Dajmy tu. Też mieszka tutaj fajna ozdoba tego krzyża, ale nie, to teraz postoi chwilę w deszczu, który dawno się pojawił i tak sobie leży i rozmyślam, czemu ja tak zrobiłem. Tu mieszka teraz Mietek, mój top 3 ulubiony wieśniak. No. Będzie sobie tu leżał. Nie na razie. Sprawdzę, czy ja łuk w ogóle zabrałem stąd. Pewnie tak, więc okej. Potem przyniosę skrzynkę i coś. Dobra, to teraz powijemy po skrzynkę. No i zobaczycie, co mu dam. Śmiecie totalne z tego Nie wiem, ja chyba zacznę. O, trzcina cukrowa, jej. I potem teraz na niech już będzie, wezmę. Tam leży Mietek najbardziej z Mietkowych. A że wiecie, jak to niestety, wiecie, jak to nie wiem dlaczego napisałem tak, ale jakby chciałem, żeby, wiecie, ten nikt tam nie przychodził oprócz mnie, dobra, to tam Okej, ile mamy trzciny? Troszkę mamy. No to ten Zbyszek sobie chodzi. W sumie to i tak tu nikt nie mieszka. Sorry, Zbyszek, no takie życie jest czasami. Nie pilnowałeś go. No musimy to zrobić, widzowie. No Zbyszek nie zasłużył. Postawię mu kwiatka. W sumie to w tym miejscu będzie mag Zbyszka. Idę leczyć mojego teraz, żeby miał. Ej, masz trochę żelaza. I co mi tam? Nikomu się nic nie stało. Poza Andrzejem to nikomu się nic nie stało. Andrzej, to teraz nie dla ciebie. Idę temu drugiemu Andrzejowi zanieść, okej? Teraz się dobiera tu Andrzejowski emerald. Tych, którzy tego to nie żyją. O, co to jest? Chleba se kilka zrobię, tak ostatnie sztuki. Zostawię kilka tego siana mączki. Potrzebuję, chodźmy zobaczyć. Trójząb! O, fajnie. Ja straciłem, ale to dziwny sposób. Ciekawe, co to. Okej, tutaj mam te przecież swoje uprawy, tam różne. Zbyszek, ty czemu ty w miejscu chodziłeś dopiero? Okej, co ja miałem robić? A, idziemy teraz do ten. Skrzynkę sobie zrobię. Okej, pyk. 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 Okej, no ja nie wiem, mam trochę tych kości. Okej, okej, Zbyszek. Jutro zrobimy walkę z Herobrine'em, tak się nie będę bawić. Trzeba znaleźć tą strukturkę z jajkami nową, ale to w następnym odcinku z Minecraft Scary. Trzeba zrobić niezapowiedziany odcinek Minecraft Scary. Jutro oficjalnie się przygotujemy do walki z Herobrine'em. Bo co on zrobił z moim Mietkiem? No go zabił, no i co mam teraz mu zrobić? On teraz się śmieje, a ja teraz, wiecie, rozpaczam, no bo takie życie, no ktoś zginie wasz bliski, to też tak. Znaczy, że nie? No. Teraz otwieramy skrzynkę, wkładamy emeraldy. Zamykamy grobowiec. I żegnaj, Mietek. Tu mieszka teraz mój Mietek, mój top 3 ulubiony wieśniak.
Był i tak top 4. <laughs> Nie no dobra, uznajmy, że był top 3. Okej. Weźmy sobie trochę tego drewna, drzewa, posadźmy sobie gdzieś, bo no, drzewo jest teraz trochę przydatne mi. I więc teraz idziemy do, nie wiem, to jutro szukamy tego pałacu Herobrine'a. O Jezu, on się drze. Jutro masz update, powiedział Postomanie. To cię Skinwalkerze. Gdzie będzie się nie pojawiać, no ale się nie no ale takie życie. To takie wiadomo, wszystko. Jutro szukamy tego pałacu Herobrine'a. Przyłowimy Herobrine'a tym totemem, pewnie już jest pewnie gotowy. Te wszystkie potrzebne rzeczy to coś wiadomo. Herobrine już jest pewnie czeka ze strachu. Zostawcie lajka, zabijmy Mietka, bo już jest następny problem z tym jaja go bolą i go jajka bolą, to mówię, jutro się widzimy na głównej walce, a ja będę na razie czekał na jutrzejszy dzień. Robię jeszcze sobie wezmę łóżka, wiecie po co? Zrobię sobie tutaj rozwalę, bo tu nikt nic nie mieszka. Ta wioska się stała taką jakby wioską wilków. I więc jutro zapraszam was na walkę z tym gówniarzem, co mi Mietka zabił. Top 3 Mietka, uwierzcie w to, to był top 3 Mietek. Top 3 Mietka mi zabił, więc Herobrine, czy tam jeśli to słyszysz, to idź na chuj. Dzięki za oglądanie, zapraszam do następnych odcinków. Teraz idę spać, właśnie ostatni dzisiaj, a jutro wielka walka z Herobrine'em. Przesadził, co zrobił, naprawdę przesadził. To normalny zabija tak super Mietka. No i tak Herobrine. Herobrine, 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 Sren. Okej, dzięki za oglądanie. Do jutra, nara.